Czas się zatrzymał. Hommage à Olga Boznańska. To projekt realizowany w ramach obchodów Roku Olgi Boznańskiej. dwa tysiące dwudziesty piąty jest rokiem, w którym przypominamy, odnosimy się do postaci Olgi Boznańskiej z okazji jubileuszu sto sześćdziesiątej rocznicy urodzin i osiemdziesiątej piątej rocznicy śmierci wybitnej artystki. Olga Boznańska jako jedna z najważniejszych postaci w sztuce polskiej, w sztuce polskiej przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku jest również inspiracją i odniesieniem w twórczości współczesnych artystek i artystów. Wystawa, którą realizujemy w Galerii Patio dwa w Akademii Humanistyczno-Ekonomicznej w Łodzi, zawiera odniesienia, współczesne odniesienia do dzieła i życia Olgi Boznańskiej. Na wystawie prezentowane będą prace Anny Andrzejewskiej, Iwony Demko, Doroty Herbik, Marka Herbika, Bartłomieja Jarmolińskiego, Roksany Kularskiej-Król, Roberta Kuśmirowskiego, Julii Kurek, Krzysztofa Nowickiego, Pawła Łyjaka, Marii Piątek, Pauliny Poczętej, Sławomira Tomana i trzy obrazy Olgi Boznańskiej wypożyczone z kolekcji prywatnych. Wystawa współczesnych odniesień do Olgi Boznańskiej, prezentowana w Galerii Patio dwa w Akademii Humanistyczno-Ekonomicznej w Łodzi, zostanie otwarta dwudziestego piątego kwietnia o godzinie czternastej. Wystawę będzie można oglądać do końca maja. Serdecznie zapraszam, kurator wystawy Bartłomiej Jarmoliński.